But I will never give up, no, I'll never give up. What am I fighting for? There must be something more. For all these words I sing, do you feel anything?
To powtórzę.
No to się zabiłam przecież.
No i fajnie.
Słyszałaś, jak 5 razy sobie strzeliłam w łeb?
Jak ty masz ty wozeł konia?
Normalnie?
Nie. To postać ich nie trzyma, ona je ma w nogach? A! Nie! A! Nie!
Gdzie jedziemy? Tam gdzieś jedziemy na ten...
Do latarni.
Aha! Aha, nie ma łódki przecież. Tam, gdzie były usługi przewoźnicze.
Nie, to jest latarnia.
Na dole czy na górze?
Really?
Na górze.
Are you fucking kidding me?
No. Znaczy nie.
O kurwa. To w końcu no czy nie?
No nie.
No nie, no kurwa, no nie.
Nie przeklinaj dziecko, nieładnie.
<laughs> Nie jestem dzieckiem.
Jesteś dzieckiem.
Nie.
Dzieci ryby głosu nie mają cię obądź. Nie pyskuj.
A to był właśnie przykład słonia.
<laughs> A i kończyki.
O, ale to taki słoń.
Patataj.
Ju. To ta ja ja jajmy, ja ja jajmy, jajmy.
Czekaj, bo się zgubiłam. O. Nikt nie widział, przykro mi. Ja to kocham to, że można zapytać się postać, od której bierzesz questa o coś.
True.
Ej, to ja chcę spytać. Dlaczego mnie pytasz?
No nie wiem, bo jest taka możliwość.
Badam.
Ała.
<laughs>
Aż mój koń się zaśmiał.
Koń by się uśmiał.
Nikt na mnie nie poczeka.
<laughs>
Ała.
Ała, moje plecy.
Niech ci kręgosłup strzeli.
Prawie to zrobił.
Niach.
Nie.
No ej, nie mogę trafić, nie chcę twojej dupy.
Nie możesz trafić w dupę?
Sprawdź to z Erikiem, okej? A mogę? Bo się nie mogę dostać do niego. O.
Ja go kliknę. O, klikłam go. Kliknęłam go. Ją, nie wiem, jego, tak. Go. Bo ktoś był tak mądry i wszedł w niego koniem.
O kurde.
O Jezus Maria, muszę...
Wiecie co, powinna być taka blokada, by nie wchodzić w postaci w SSO.
No.
Ne. Albo powinny mieć takie podwyższenia.
Ale by to ułatwiło wszystko.
Powinny rewajtować w powietrzu.
Nie, powinna być po prostu blokada, że nie możesz wejść i tyle.
No, no. Powinny się unosić nad jeziorem.
Trzeba zjeść konia.
Nad jeziorem. Nie trzeba zjeść konia.
Jak to nie?
Ja nie musiałam.
Aha.
Będziemy mieć rybę na obiad dzisiejszego wieczora. Myślałam, że obiad dzisiaj po południu. A co ja tam wiem.
Wiesz, może to obiad to kolacja.
A, oczyścić rybę z łusek. Fuj!
Dlaczego mam wrażenie, że przełożyłam te skrzynki w to samo miejsce?
Jezu, ona... Co ty robisz z palcami, kochana? <laughs> Ona rzuca jakieś zaklęcia na tę rybę.
<gasps> Mamy nóż!
Ej, czy wy widzicie, co moja postać robi? Ona rzuca zaklęcia na rybę.
Jeszcze jak tymi paluszkami rusza.
<laughs> Paluszki, paluszki.
Gdybym jeszcze coś widziała, by było fajnie.
No patrz, weź sobie ten i zobacz sobie, twoja postać odprawia jakieś starożytne klątwy. Pewnie klątwa Lalabi, te sprawy.
Paluszki, paluszki, paluszki.
W ogóle mamy nóż.
<laughs>
Weźmy, pograjmy dzisiaj w GTA w SSO. Bo mamy nóż w końcu.
Nie.
Zabijmy wszystkie grube dupy!
Pograjmy w... Ej, patrz! Tego... Ten klub ten szatanistów. Odprawiamy jakieś duchy, zaklęcia i tak dalej.
Wywoływanie cystern i odprawianie duchów.
Tak.
True.
Tak, powiedziałam to specjalnie, jakby ktoś miał wątpliwości. Ja wiem, że ja czasami mówię dziwne rzeczy, ale to akurat było powiedziane na poważnie. Czemu? Ej?
Ciao.
<gasps> Ściana!
Wiem, co możemy zrobić! Gwałt analny nożem!
Zabijmy się.
Gwałt nożem. Jak Hitler?
Co?
Jak Hitler?
No.
A żem wjechała do stodoły, w której zwierząt nie ma.
Wystraszyły się ciebie.
Nie! Nighty! Nighty!
Chwila, bo tam przecież kuraki chodziły też.
A mówię, że będzie zabawa, jakby weźmiesz na team, mówiłam?
<laughs> Nighty od dzisiaj z prosiakiem. O, ciesząca się życiem świnka! Tu są dwie!
Co? O, gdzie ty masz cieszącą się? A wiem, gdzie ty masz.
Przeleciałam płot.
O kurde, tak aż... Jezus Maria, ustraszyłam się animacji.
Ej, to było takie hardkorowe. Ja też, ja takie, co się dzieje, kurde!
<laughs> Ty, świnki, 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 świnki.
Motherfucker.
Ja pitole, z kim ja rozmawiam.
Teraz się zastanawiam, czy to ty zakrumkałaś, czy to mi jakaś świnia w grze zakrumkała.
Nie, to niestety Junior, bo ja też to słyszałam.
<laughs> Skąd ten pomysł?
Ja pierdolę.
<laughs> Masz jeszcze.
Dałam kurom.
Świnie?
Gdzie są? <laughs>
Tu!
Gdzie to jest? Dokładnie.
Gdzie tu?
Czekaj, bo to ruda jest. Rudy nie chcę.
O, dobrze, dobrze jechałaś. Kurde, skręciłaś.
Tu, chodź, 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 idź, idź.
No patrz, co za lama. Tu, tu. Ale nie po latarni jak ja, kurde, Nike, co ty ćpałaś?
Tu.
Tu.
A tu są te kupy.
Kupy.
Weźcie smoka!
I tu się zabiłam. Junior!
Zamknij ryj! Nie przelatuj mnie.
No chodź, przelecę ci jeszcze raz. Głupi kuń. Ja pataja, coś mnie przeleciało.
Co?
Co?
Coś mnie przeleciało.
<laughs> It wasn't me. It wasn't me. Co ja mam zrobić?
I tu.
Aha, dobra.
Jechać do pustelnika. Jedziemy?
Jedziemy. Lecimy na Szczecin.
Bo na Radom jadą...
Bo na jadą.
Firanka, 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 firanka.
To są złe i niedobre.
Firanka chce cię zabić?
W ogóle miałam wcześniej jakieś problemy z grafiką w grze i dobrze pomyślałam, żeby odinstalować grę i zainstalować ponownie, bo teraz jest wszystko ładnie. I no.
Póki coś, póki zainstalowałaś to od nowa, Boże święty kobieto.
Gdyby u mnie to działało.
Nic się nie nauczyłaś.
Bo mnie wkurzało to. Wszędzie miałam czarno.
To powinnaś nie zainstalować tego ponownie i tyle.
No właśnie, powinnaś to wywalić i już nigdy więcej tego nie instalować.
Straciłabym mój hajs.
No i dobrze.
Życie!
Dzięki! A w sumie dobra, to jest Polska, no to...
Spoko.
No w sumie.
Straciłaś tak samo swój hajs, jak opłaty za laptopa w konkursie.
Tak. O, ja pataja! Już myślałam, że się zabiję.
<laughs> Widziałam to.
W sumie normalnie by się zabił. Ja pataja!
Nie wiem, co ja się teraz wydałam i chyba nie chcę wiedzieć. O, co się stało? A jest skalała.
Skała!
Co się stało? Co się stało? Co się stało?
Co się stanęło?
To się nie odstanie. Budumc.
Czemu ja nie mogę dostawać repki do niego?
No kupa.
Dlaczego też nie mogę ja?
Szalej jak młody pelikan. What the heck?
What?
Una.
Acia, Urin, co to jest?
Escape.
Czemu to się nazywa Fiskanat? Znowu ktoś nie przetłumaczył ze szwedzkiego?
Ktoś do ciebie macha.
Wiem. Pozdro.
Ej.
Pozdro 600. No próbuję naprawić sieć, ale zobaczyłam Juniora i mu postać stwierdziła, że nie.
Pani Ola jest leniem.
Mój postać stwierdziła, uj i nie robię.
I pani Ola też jest leniem. Tu widać przykład.
Nie chcę tłumaczyć. O kurwa.
Fiskenet. Boże. Nie wiem, jak się czyta.
O Boże. W ogóle wytłumaczcie mi, jakim cudem ta repka, kurde, powstała, bo jest głupia.
Who knows?
Codziennie przychodzisz, a zarabiasz tylko 30.
Niskie ceny.
Trollololo.
Codziennie niskie ceny.
Niskie ceny.
Nie narzekać, tylko idziemy, panie.
W ogóle wiecie, że teraz są biedronkomaty?
Nie.
Jakie biedronkomaty.
Lel.
Biedronkomaty.
Jakie biedronkomaty?
Lelelelelele.
Automaty z Biedronki, które będą działać 24 godziny na dobę i będą tam różne ważne, potrzebne produkty z Biedronki.
Czytaj papier toaletowy. <laughs>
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 Dobry, drzewku. Co u ciebie?
To jest lala, by nie zbliżać się do niego.
A cześć, ziomka!
No w sumie wygląda jak takie lalabi.
Aaaa, przeklikałam.
Teraz w końcu widzę, jak ono wygląda.
Aż...
Jezus Maria, ono ma straszny dół. Level up.
Masz lewe?
Level, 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 level.
Nie, nie, ona ma tam na tym napisane level up.
Aha.
Ścigaj się z dzikimi końmi, lel. Boże, ale nie bij mi się na tym koniu, jesteś głupia.
Da się.
O Boże.
Boże, co ja mam robić?
Dzikie kunie!
Jo.
O ja pata, ja dostałam zawału psychicznego.
Ja chcę zdjęcie, ja chcę zdjęcie.
Ale ta dziewczyna wbija się w zad mojego konia, że mój koń nie cierpi.
Mhm.
U mnie siedzi fajnie, bo mój koń ma ładny, zgrabny tyłeczek.
A u mnie właśnie... A u mnie się wbija, ona się zagłębia w niego.
Wchodzi?
Ta, co najmniej.
Ja nie wierzę.
O, udało mi się to.
Fajne to jest, fajnie to.
Pokażę wam później, jak nie zapomnę.
A to dzikie konie są wolne. Dzikie konie powinny być szybsze od takich moich.
No, ale ładne są. No mi się też właśnie wzrost.
No ładne. Ja tylko czekam na waliczyki.
Mhm.
Ja pataja.
A wiesz, jakie to jest chamstwo? Akurat jak dodadzą waliczyki, SL mi się skończy. I właśnie muszę przypomnieć mamie, że mi się faktura tam wysłała co do
La, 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 la.
A właśnie, no, nie wiem, kiedy moje się kończy.
telefonu. Hehe.
Ale czekaj, ja kupowałam 18. No chyba nieźle.
A jeszcze, że wolałabym mieć takie, że musiałabym sobie kupować załadowanie niż abonament.
A dzień dobry, Miełka.
Znaczy przynajmniej
Oczywiście.
Muszę dać skanie.
mam darmowy internet, ale no.
W ogóle wy też nienawidzicie tego...
No.
Kurna. Ej, nie mogę obrócić kamerą, jak jestem bez konia. Gdzie jest moja myszka? Tu.
Pokaż Madison, jak powiedzieć przyjść do konia. O, spoko.
Będziemy oswajać dzikiego konia, gdzie mam...
Jo.
A.
Gdzie jest ten kuń?
Ale fajna animacja.
Ale że tak dzikiego od razu dać pogłaskać, trochę to przegięte,
Jo.
Jo.
ale cóż.
To jest SSO, to nie jest prawdziwe.
Ta, ale tu jest za dużo ludzi.
Normalne. No.
W ogóle ktoś zauważył, że mam nową fryzurę.
Od razu dzikiego konia na grzbiet! Brawo! Brawo, co? Genialna logika. O, powiedz mi, że od razu ten koń jest jeszcze ujeżdżony i tak dalej.
Mhm. I później ktoś pojedzie do Ameryki i tak będzie.
I stwierdzi, że umie jeżdżać dzikie konie.
Mhm.
Aha.
A, trzeba było. A, dobra, coś tam robili, trzeba było spokojnie. Ale się giba?
Jedyna król koni.
A ona nie spada z niego, o kurde.
No co jest?
No, ja bym już dawno przycmokała ziemię, ale dobra. Złap dzikiego konia Madison. A jak ja mam to zrobić? A, dobra, nie, dobra.
Ej, ona się utrzymuje tak jak to dziecko, kurde, jak byłyśmy ten, na tych oprowadzankach.
No. No, typowo. A jednak jakoś tam logikę dało. Mało, ale dało.
A mogę jej nie gonić?
Żeby od razu się na dzikiego konia, to trochę jest głupie, nie?
Aha.
A mogę jej nie gonić?
A zwłaszcza taka niedoświadczona dziewczynka.
A mogę jej nie gonić?
Dobra.
Nie.
Nie, musisz. Przykro mi. Też bym chętnie pozostawiła na pastwę losu i kazała się zastanowić nad swoim zachowaniem, ale no, to gra.
Dobra, to weźmy później, po prostu pójdźmy sobie na jakąś herbatkę i tyle.
Tak.
A to sobie w ogóle na spokojnie jedzie na tym koniu.
Kuniu! Nie?
Wow, wow!
Jeszcze słucha muzyki. Jak fajnie podaje Dujka!
Hmm?
Ja!
Jo!
I spierdolę. I spierdolę.
Ju, ju, ju.
Nauczę tak kiedyś konia. Na ranczu.
No.
Kurde, perełkę tak nauczę. O ile nie będzie się wierciła jak wtedy. Prawda? Prawda?
Tak, tak.
Co ona tam usłyszała niby?
Co mam zrobić? Aha.
Pójść na jakieś miejsce i gdzie dobiegł jakiś dźwięk, ale co ona usłyszała? <gasps> Ładnie.
Nie, bo ja tego nie czytam. Uuuu. Ja.
No.
Myślałam, że się 3 razy powtórzy. Ja bym już nie zdzierżyła tego.
Co się dzieje? O kurde! Jaka fajna animacja!
Ukryj się za skałą.
Mhm.
Trzeba się ukryć! Skitrajmy się! Kitru, kitru! Jak ładnie biegną. Jo.
Gdzie się skitrać?
Aha, skitraliśmy się za skałą, nie?
Gdzie się skitrać?
Jestem tyłem do dzikich koni. Przebiegły za mną. Spoko. Genialne.
O, ale będzie dzisiaj dużo zdjęć na miniaturkę.
Podejrzaj. Podajrzaj za Madison, która jest za tobą.
No.
Boże.
A to już mi tak jak, znaczy jej zachowanie trochę mi przypomina tak jakby uciekała, jakby się miało uciekać przed tytanami.
Spoko.
Nagrajmy Tytan.
Ej,
Ej, aż mi się z wrażenia wyłączyło nagrywanie.
Ej, właśnie. Czy mam jakiś nierzucony film z tytanów, czy nie?
Ej, ja mam dwa.
O kurde.
O Boże. Nie mam w ogóle czasu tego wrzucać. Jeszcze muszę Alicję wrzucić.
A o co chodzi dokładnie z tym statkiem?
Przeszukaj plażę, następnie porozmawiaj. O Boże, ja mam tam zejść na dół?
O Jezus Maria.
Naprawdę?
Złoty ząb.
Naprawdę? I must do that.
Jabadabadu! A to może naokoło?
Na hardcora!
Naokoło trzeba.
Ej, byłam na skale. Ja wolę w tą skalę. Skalę. O, o, żyję, żyję.
Lelelele, lawka.
Ruda, żyję, Ruda! Pomocy. O, jest, dobra. Zbiegłam po skale, widziałam skałę, dotknęłam w skale, ale bdu.
Chyba wiem, co się stało!
Ja jak taka normalna.
Zobaczymy, czy jestem mądra i czy uda mi się rozwiązać zagadkę, nie wiedząc jeszcze, jakie jest jej rozwiązanie.
A o co chodzi?
Że łapią dzikie konie.
A?
Undra wat det anva steel? Co to jest, kurde? Ktoś tu się leni?
Pani Olu!
Ale to jest przecież normalne, że pewnie będą łapać te dzikie konie.
Mhm.
Get.
Pani Olu!
Albo Dark Core próbuje łapać dzikie konie, żeby móc je później przemienić w te mroczne, nie?
Gdzie? Tak. Dobra, to trzeba.
Jeżeli dobrze myślę i wreszcie zacznę kontynuować główną fabułę, to pewnie szukam konia dla Justina.
Albo ci od tego kolesia, co tam jest ten zły i niedobry, co był takim burakiem w ogóle, to może on po prostu tam każe im po prostu... O, Get, właśnie.
Au!
Może po prostu z Get łapią te konie i handlują nimi.
No, no.
Who knows?
Tylko co się nie dowiem, co to był za sznurek. No kurde, nie dosyć, że nazywał się Rep, to jeszcze nie wiem, jaki miał opis, bo nie umiem mówić po szwedzku. Ej, to jest ten dziki koń! Co go ta Madison chciała ujarzyć. A to się w życiu nie wyszło.
Tu są te dzikie kunie! Yo! Yo! Chyba.
No ja nie wiem gdzie.
Przeszło ci?
Nie. Yo!
Idziemy do... Jezu, to tak nie jest tak daleko.
Ej, w ogóle ta dziewczyna dalej u mnie siedzi.
No bo powinna siedzieć.
Teraz zauważyłam.
No to jest straszne, jak ona się wbija.
W końcu nie tylko ja to zauważyłam.
U mnie siedzi normalnie.
To masz problem.
Bo mój Arabek ma smukły zadek.
Puf, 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 puf.
Shit.
Okropne. Ona ubija tego konia. Dosłownie zad ubija mu. W ogóle czego się trzyma?
Ale zaskoczyła.
Ui. Wow!
Fuck.
Daleko, że skoczyłaś. Skoczyłaś.
Co nie?
O kurde.
Kurde, to był skok zajęczy.
Mhm.
Co najmniej.
To jest jak jej babcia? O kurde. Nienawidzę tego bandika ma.
No Monika!
A gdzie... Aha, dobra, dobra.
O.
Aha, dobra. Co to były za dźwięki, ja się pytam.
Jakie dźwięki.
Drugi raz.
Zbugowane co?
A nie było jakieś takie...
Tylko ty to słyszałaś.
Mhm.
O, koniu, co ty robisz?
Czy tylko ja mam takie lagi na tej farmie?
Nie?
Here. Bluzka.
Przebiegam sobie po skrzynce.
No brzydkie.
Co to jest?
Bluzka.
Ładny, praktyczny i wiatroszczelny. Brzmi. W zasadzie, że mało daje, to jeszcze brzydki.
Bardzo mi się podoba ta bluzka, wiesz, bardzo, bardzo.
Będę miała hajs!
Sklep, sprzedaj, tak, tak, tak.
Pani Ola, no niech pani zacznie to tłumaczyć, no.
Bardzo ładne. Mariola, usłyszałam od ciebie.
Powiedziałam pani Ola. Bo kurde, tutaj połowa rzeczy jest po szwedzku.
Mariola!
To wszystko, nie?
Mariola jest leniem.
Mhm.
No to przy kurkach. Kurki są słodkie.
Czekaj, próbuję na to wbić.
Rudziałkę. Rudziałkę. Rudziałkę.
Jaka szczęśliwa. Dobra, nie wbiję tu.
Aż twój koń potrząsnął głową. Ruda! Nie! Ruda nie! Nie wolno.
Nie właź w nią, ona nie jest do wchodzenia, tylko od wchodzenia.
Ruda. Ruda. Bo będę robiła moonwalka.
Ta ma podnietek.
Ej, patrz, jak wychodzicie, a jak ja chodzę.
Ale ładny trójkącik mamy.
Zazdro. Dobra.
Nie, dobra, to nie chcę trójkącika, wychodzę.
To by było na tyle.
No ty, zepsułaś.
Nie chcę trójkącika!
To by było na tyle w tym odcinku.
To był piękny kadr.
Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę widziane, a my się kończymy.
Właśnie przecięłam grubą dupę i tego żałuję.
Sajo!
Miau.